Cześć, dzień dobry, witajcie. Jest jakoś po ósmej, a my już na szlaku. Gdzie dzisiaj? My na Pilsko. Dziewczyny jeszcze nie były na Pilsku.
Nie.
Szczyt, na który się dzisiaj wybieramy, ma tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem metrów i jest drugim szczytem Beskidu Żywieckiego, zaraz po Babiej Górze. Sam wierzchołek położony jest pomiędzy Polską a Słowacją. W Polsce leży w Beskidzie Żywieckim, a Słowacji leży w Orawskich Beskidach. Po drodze oczywiście mamy schronisko, halę miziową, no i samo podejście należy do raczej przyjemnych. Jak tam, żono, wrażenia?
W porządku. Chociaż myślałam, że będzie bardziej tak łagodnie. Tak wiesz, troszkę płasko, pod górkę, troszkę. A tu jest cały czas pod górkę.
Ja wiedziałem, że nie będzie.
No tak, bo zamiast mnie zabrać na pampuchy z jagodami, to mi każe kurna na Pilsko wchodzić.
Tak, bo Aga uprawia turystykę kulinarną i generalnie jak nie ma nic dobrego do jedzenia na końcu, to ona nie idzie.
Górską górę. Nie, musisz powiedzieć jedno, że ja idąc w góry muszę mieć cel. A moim celem nie jest szczyt, tylko schronisko.
A dokładnie jedzenie.
<laughs> Dokładnie.
No i pierwszy etap naszej wspinaczki, hala miziowa. Dawno tu nie byłem. Tak to wszystko wygląda. Pojedzone?
Pojedzone.
Pojedliśmy, popiliśmy i teraz czeka podejście na samą górę.
Tak.
A zgadnijcie, co to za szczyt? Napiszcie w komentarzu. Nie mówcie Adze, ale to podejście nie będzie łatwe. No, jak widać, szlak żółty wygląda właśnie tak. No tego to się, moi drodzy, nie spodziewaliśmy. Dobrze, że przynajmniej to jest ubite. No bo byłoby ciekawie. No cudowny ten żółty szlak. Zawsze szedłem stokiem, a ten żółty szlak jest przygodowy. Zaczekaj, Piksiu. Zaczekamy.
Nie dość, że jest pięknie widokowo, to jest dość zróżnicowany. Za nami niecałe siedem kilometrów w dwie i pół godziny. No, przyjemnie.
Ja muszę.
No i w ten oto sposób dochodzimy do szczytu. A na szczycie ołtarz i krzyż. Takie znaki szczególne. No i przepiękny widok. Mam nadzieję, że mnie słychać. Zobaczcie, tam widać Tatry słowackie. Tam widać jezioro Orawa. Tam wychyla się z zakosówki Babia Góra. No cudowny widok dzisiaj. A tutaj mamy chwilę pauzy. Nie. Nie.
Tak, cioraj się. No, cioraj się, tak, tak.
Uciekamy, bo tak zaczyna wiać, że zaraz nam głowę zwieje. Zresztą pewnie słyszycie. No i co, schodzimy. Dobrze, że ta kosówka jest, to trochę przed wiatrem.
Właśnie chciałam powiedzieć, ale wiatrzycho tam na szczycie.
Jak tam, żono, ci się podobał, podobała pierwsza wizyta na Pilsku?
Masakra. Ładnie. Bardzo ładnie było wszystko widać.
Biegniemy na dół do auta.
No, biegniemy, mamy kawałek drogi jeszcze.
No, w tą stronę jakieś trzy godziny z obijaniem żeśmy szli. A teraz będzie, nie będziemy szli żółtym szlakiem, tylko pójdziemy czarnym, pójdziemy stokiem narciarskim.
Czarnym, tak, stokiem narciarskim.
No to jak, Madzia, a jak tobie się podobało?
Mnie się bardzo podobało, ale widzicie, mówię wam to dopiero teraz, bo nie dopuszczają mnie dzisiaj do głosu. Ja teraz jestem od pilnowania Piksia. On mnie ciągnie na dół, już zmęczony jest, bolą go nóżki, chce iść do domciu.
Zobaczcie, tutaj mamy rozejście, stąd przyszliśmy, tu jest żółty szlak. On jest taki dosyć ciężki, a tutaj macie czarny szlak. A tylko dla przypomnienia dodam, że kolor szlaku czarny nie oznacza wcale, że to będzie niebezpieczny szlak. To oznacza, że to jest szlak dojścia I to może oznaczać, że jest to skrót. Być może nie będzie najłatwiejszy, ale po prostu jest to krótsza trasa pomiędzy szlakami, szlak dojścia. Dokładnie tam będziemy szli. I zobaczcie, jak pójdziecie szlak żółty, to ten szlak żółty idzie tam dookoła i on wychodzi tam przy schronisku, niedaleko schroniska. A jak pójdziecie szlakiem czarnym, to zejdziecie tutaj, tutaj granią, tu i stokiem narciarskim w dół. Także on jest troszeczkę krótszy, ale trochę bardziej stromy i wietrzny, co słyszycie. To teraz pójdziemy zielonym. Będzie gleba, czy nie będzie?
Mam nadzieję, że nie. No i co? I kończy się nasza wycieczka.
Kończy się nasza wycieczka, żeby nie przedłużać. szesnaście kilometrów, pięć, trzydzieści tysięcy kroków, pięć i pół godziny łażenia.
trzydzieści tysięcy kroków.
Jest godzina piętnasta. Jedziemy do domu.
Tak, niestety nawigacja świeci się na pomarańczkowo. Proszę.
Także dwie godziny do domu.
To oznacza korki.
No i co? No i jedziemy. Pies padnięty chyba. Brudny, padnięty.
Czok.
Madzia.
A ja wam powiem tylko tyle. Trzymajcie się pięknie, hej!
No i dobrze.
No to hej!